Cześć, tutaj Artur Witoś, UdanyZwiazek.pl, czyli wszystko to, co mężczyzna powinien wiedzieć o związkach i relacjach damsko-męskich. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o kobiecym zainteresowaniu, a dokładnie o tym, jak sprawdzić, czy kobiecie zależy. To bardzo częsty problem wielu mężczyzn, więc postanowiłem nagrać o tym materiał. O co konkretnie chodzi? A więc w związku wielu facetów chce po prostu wiedzieć, czy dziewczyna, która z nim jest, jest prawdziwie zainteresowana. Doskonale wiesz, i ja też to wiem, że bardzo często zdarzają się takie związki, tak zwane związki bez przyszłości, w których kobieta jest tak naprawdę z facetem z jakichś egoistycznych powodów. Ona jest z nim dlatego, że on ma dużo pieniędzy, jest popularny lub jest też z nim z tak zwanego braku laku. A więc powstaje pytanie, jak sprawdzić, czy dziewczynie faktycznie zależy i jest z nami z jednego powodu, a właściwie z powodu jej szczerego zainteresowania. Zanim powiem Ci, jak sprawdzić jej zaangażowanie i zainteresowanie w związku, to powiem Ci, czego masz absolutnie nie robić. No dobra, to czego Ci zabraniam? Zabraniam Ci bezpośrednich pytań o jej uczucia. Dlaczego tak sądzę? Wielu mężczyzn tak robi. Pyta się kobietę o zainteresowanie i wiesz co? Zawsze dostają fałszywą odpowiedź. Wiesz dlaczego? Ponieważ nieważne, czy kobieta jest zainteresowana, czy też niezainteresowana, ona zawsze powie ci to, co ty chcesz usłyszeć. Już wyjaśniam. Załóżmy, że jesteś w związku z niezainteresowaną dziewczyną, tylko ty o tym nie wiesz. Pewnego dnia chcesz faktycznie sprawdzić, czy ona jest zainteresowana i decydujesz na to, by zapytać się w bezpośredni sposób, czy jej zależy. A więc pytasz się: Zuza, czy ty mnie jeszcze kochasz? Czy zależy ci na mnie? No, jak zapewne się domyślasz, kobieta w takiej bezpośredniej rozmowie, pod taką presją, odpowie jednoznacznie. Oczywiście, że cię kocham. Zależy mi na tobie. Skąd w ogóle takie myśli? I nieważne, czy ona jest zainteresowana, czy też nie. Ona zawsze odpowie ci w taki sam sposób. Dlaczego? Ponieważ kobiety po pierwsze nie są bezpośrednie, no a po drugie, jak wyobrażasz sobie jej odpowiedź inną niż ta, której oczekujesz? No bo zobacz.
Jesteście sam na sam, ty pytasz jej o jej zainteresowanie, ona oczywiście nie jest zainteresowana. No ale no to co ma ci powiedzieć? Ma ci powiedzieć prosto w twarz: słuchaj, nienawidzę cię, nie jestem tobą zainteresowana i rzucę cię, gdy znajdę lepszego chłopaka. No czegoś takiego to bym się nie spodziewał na pewno. No ale zamiast tego ona powie ci to, co ty faktycznie chcesz usłyszeć. Ale pamiętaj, że to, co ona ci powie, nie musi faktycznie być zgodne z rzeczywistością. Bo jak już wcześniej wspomniałem, ona powie to, co chcesz usłyszeć. Więc jeżeli chcesz faktycznie poznać jej prawdziwe zainteresowanie, to nie pytaj się jej w bezpośredni sposób, bo to jest bezsensowne i niczego się nie dowiesz. I tutaj mam dla Ciebie wartościową i uniwersalną zasadę. Oto ona. Słowa mogą kłamać, ale czyny zawsze pokazują prawdziwe oblicze człowieka. Bo zobacz, dziewczyna może ci wiele napisać, wiele obiecać i jeszcze więcej przysiąść. Ale pamiętaj, jej prawdziwe intencje pokazują czyny. Dlatego też, jeżeli chcesz sprawdzić, czy kobieta jest tobą zainteresowana i czy jej na tobie zależy, to patrz na jej czyny. Bo ona ci może wiele rzeczy mówić, może ci deklarować miłość, mówić, że jesteś przystojny, fajny, ale jej czyny mogą być z tym sprzeczne. A więc jeżeli dziewczyna mówi, że cię kocha, że cię szanuje, a faktycznie widzisz, że cię nie szanuje oraz traktuje cię jak zwykłą szmatę, to znaczy, że tutaj mamy jakieś nieporozumienie. I jeżeli jej zachowanie jest sprzeczne z tym, co mówi, to wierzysz w zachowanie, bo zachowanie zawsze pokazuje jej prawdziwą twarz. Kobiety mogą mówić wiele rzeczy i bardzo często wiele rzeczy mówią, tylko dlatego, żebyś żył w przeświadczeniu, że wszystko jest ok. I właśnie dlatego kluczem do zrozumienia kobiecych intencji jest patrzenie na jej zachowanie. Specjalnie dla Ciebie, na potrzebę tego materiału, przygotowałem 5 uniwersalnych sposobów na to, aby sprawdzić, czy dziewczyna faktycznie jest zainteresowana. A więc, jeżeli chcesz sprawdzić, czy dziewczynie zależy, czy ona jest z tobą w związku naprawdę, czy ona cię kocha, to po prostu sprawdź, czy ona przejawia wobec ciebie 5 oznak szczerego zainteresowania. Oto one.
Na samym początku oczywiście spotkania. Dziewczyna musi spotykać się z tobą i przychodzić chętnie na randki. Tak naprawdę to chyba najważniejsza oznaka zainteresowania oraz fundament każdej relacji. Jeżeli dziewczyna chce się z tobą spotkać i chętnie uczestniczy w randkach, to wszystko powinno być w porządku. Obecność na randkach jest obowiązkowa i nie ma tego żadnej wymówki. Szczerze zainteresowana kobieta chce spędzać z tobą jak najwięcej czasu i cieszy się każdą chwilą spędzoną z tobą. Jeżeli natomiast dziewczyna nie będzie chciała się spotykać z tobą i będzie wolała spędzać czas z kimś innym, to tutaj masz poważny sygnał alarmowy. Pamiętaj, szczerze zainteresowana kobieta chce się z tobą spotykać i jesteś dla niej na pierwszym miejscu. Jeżeli ona będzie wolała na przykład przełożyć spotkanie z tobą tylko dlatego, że jest umówiona z koleżanką, no to coś tutaj jest nie tak. I pamiętaj też, jeżeli ona nie będzie chętnie uczestniczyć w randkach i będzie mówić, że te randki są nudne, że w ogóle po co randkować, to też jest sygnał ostrzegawczy. Zainteresowana kobieta uwielbia spędzać z tobą czas. Na drugim miejscu oczywiście czułość. Jeżeli jej zależy, to ona będzie dla ciebie czuła i będzie okazywać ci swoje uczucia na różne sposoby. Zainteresowana dziewczyna będzie przytulać się do ciebie, łapać cię za rękę, głaskać, całować i tak dalej. Zwraca szczególną uwagę, czy dziewczyna wykonuje wyżej wspomniane gesty wobec ciebie jako pierwsza. Czy ona pierwsza cię pocałuje, czy pierwsza cię przytuli, czy cię złapie za rękę, czy tylko może odwzajemnia twoje gesty. Bo jeżeli ona jest zainteresowana, to ona będzie sama cię przytulać, sama całować i nie będzie z tym największego problemu. Natomiast jeżeli dziewczyna będzie tylko odwzajemniać twoje pocałunki oraz, co jeszcze gorsze, będzie ich unikać, no to znaczy, że coś jest tutaj nie tak, że jej zainteresowanie może być naprawdę na niskim poziomie. Ale jeżeli ona wykonuje wobec ciebie gesty czułości, chce pokazać ci właśnie tymi gestami, że jej po prostu zależy, to wszystko jest ok. Uważaj jednak na takie sytuacje, gdy widzisz, że dziewczyna zaczyna unikać tej czułości i wobec ciebie jej nie przejawia. A więc ty cały czas próbujesz ją jakoś udobruchać, całujesz, przytulasz, a ona nic. Ona nic od siebie, tylko ty. I nawet gdy ty chcesz na przykład ją przytulić, pocałować, to ona się odsuwa. Ona się odsuwa i robi się wobec ciebie zimna. No jeżeli tak jest, to jest, po raz kolejny mówię, sygnał ostrzegawczy dla ciebie, że coś tutaj jest nie tak.
Kolejną bardzo ważną sprawą jest oczywiście szacunek. A więc kobieta, która jest z tobą w związku ze szczerego zainteresowania i oczywiście zależy jej na tobie, będzie cię szanować. Ona będzie cię doceniać jako mężczyznę, jako partnera i wobec ciebie będzie oczywiście dobrze się zachowywać i nie będzie robić niepotrzebnych trudności ci. A więc zainteresowana dziewczyna będzie szanować twój czas i będzie starać się zawsze być punktualna, ona będzie dotrzymywać danego słowa, będzie oczywiście też się liczyła z twoim zdaniem, nie będzie odmawiać randek i będzie też oczywiście odpisywać na twoje wiadomości i odbierać twoje telefony. No to są takie przykłady, które pokazują jakby podstawowy szacunek do drugiego partnera. A jeżeli jest odwrotnie i ona na przykład właśnie cię ignoruje, zbywa cię, odwołuje randki i widać, że naprawdę jej zachowanie jest pogardliwe wobec ciebie i brakuje tu jakiegokolwiek szacunku, no to znaczy, że to zainteresowanie też jest, wymaga na pewno zbadania. Bo pamiętaj, jeżeli jej zależy, to ona będzie cię szanować. Ale jeżeli jej zainteresowanie jest niskie, to wszystko będzie jej obojętne. Uwierz mi. Jeżeli jej wszystko jest obojętne, to i tak samo z szacunkiem. Raz on będzie, a raz nie. W czwartym punkcie dałem oczywiście dbanie o waszą relację. A więc zainteresowana kobieta zawsze będzie inwestować w waszą relację. Ona może robić to na różne sposoby, ale zawsze będzie chciała ulepszyć wasz związek oraz sprawić tobie odrobinkę przyjemności. I tutaj mamy różne przykłady. Wdzięczna kobieta zrobi ci na przykład upominek niespodziankę. No, oczywiście będzie cię też komplementować. Gdy tylko będziesz chciał, upiecze ci twoje ulubione ciasto lub też zrobi twoje ulubione danie. Ona też będzie dorzucać się do spotkań oraz będzie, co najważniejsze, dbała o ciebie. Bo szczerze zainteresowana kobieta będzie w pewien sposób inwestowała w związek. I to nie musi być inwestycja pieniężna, to może być jakaś naprawdę drobna inwestycja w postaci miłego gestu. Może to być mały prezent dla ciebie lub zrobienie twojego ulubionego deseru. To niewiele kosztuje, ale pokazuje właśnie jej zaangażowanie. I te zaangażowanie wyraża się właśnie w tych czynach, a nie w tym, że ona mówi ci, że o ciebie dba, albo mówi, że zrobi ci upominek, a tak naprawdę ci nie robi. Ważne są tutaj czyny i takie drobne rzeczy pokazują o tym, że jej właśnie zależy.
Jeżeli chodzi o piąty i ostatni punkt, to mamy tutaj dosyć ciekawą sytuację, bo zainteresowana kobieta będzie unikać sprzeczek oraz kłótni. Prawda jest taka, że zaangażowana kobieta wybaczy ci wiele błędów i wiele tych błędów z nich obróci w twoje pozytywy. Oczywiście pamiętaj, to nie jest żadne przyzwolenie na popełnianie karygodnych błędów. No ale jak coś się przydarzy, no to ta dziewczyna może przymknąć oko, dlatego że jest zainteresowana. Więc notabene warto dbać o zainteresowanie. No ale jeżeli jej zainteresowanie jest już na niskim poziomie, a nawet już na ujemnym i kobieta już nie jest tobą w związku ze szczerego zainteresowania, to uwierz mi, ona zrobi ci awanturę tylko dlatego, że nierówno oddychasz. I naprawdę nie przesadzam. Jeżeli kobieta jest niezainteresowana tobą i wkrada się tutaj też pierwiastek nienawiści do ciebie, to ona zrobi ci aferę naprawdę ze wszystkiego. Zainteresowana kobieta natomiast będzie chciała dla was jak najlepiej, dlatego też będzie unikać sprzeczek i kłótni. No a niezainteresowana kobieta <laughs> będzie ich szukać. I tutaj jeszcze lekka dygresja. Uważaj na częste fochy oraz kłótnie w związku. To bardzo częsty zwiastun rozstania lub obraz obniżonego zainteresowania kobiety. Gdy dziewczyna nabrała do ciebie odpowiednio dużo niechęci, zaczyna wyrzucać z siebie całą gorycz i jeszcze bardziej cię obwinia poprzez kłótnie. Jeżeli twoja dziewczyna ostatnio zaczęła coraz częściej się kłócić i ma pretensje do ciebie, to bardzo zła oznaka. Najprawdopodobniej ona już w środku się zniechęciła do ciebie i teraz to tylko uzewnętrznia. Także pamiętaj, zainteresowana kobieta nie będzie ci robić problemów i będzie próbowała stworzyć miłą i przyjazną atmosferę związku. Niezainteresowana zaś zrobi ci piekło i zauważysz, że zacznie się coś w niej zmieniać. I od razu podkreślam, sprzeczki mogą się czasem zdarzyć. Jednak systematyczne i powtarzalne kłótnie, i tutaj podkreślam, kłótnie o byle co, są zwiastunem tego, że zaczyna się w twoim związku dziać coś naprawdę nieprzyjemnego. No i tak właśnie doszliśmy do 5 oznak szczerego zainteresowania.
Zapamiętaj je sobie oraz sprawdzaj według tych kryteriów zachowanie swojej kobiety. Gdy twoja dziewczyna będzie dopasowywać się do tych zachowań, będzie wobec ciebie właśnie czuła, będzie się z tobą spotykać, będzie cię szanować, będzie inwestować w związek oraz będzie unikać kłótni, to znaczy, że jest zainteresowana i jej zainteresowanie jest na bezpiecznym poziomie. Natomiast niestety, jeżeli ona będzie zachowywać się odwrotnie, no to jej zainteresowanie może być niskie lub już wręcz zabite. Niemniej jednak, pamiętaj, nigdy nie pytaj się kobiety o jej uczucia, zaangażowanie, zainteresowanie w bezpośredni sposób. Bo jak już wcześniej ci powiedziałem, to ci nic nie da. Kobieta powie zawsze to, co ty chcesz usłyszeć. A tak naprawdę w środku my chcemy usłyszeć oczywiście to, że jest nami zainteresowana. I ona nam to powie. Ta kobieta niezainteresowana nam oczywiście powie i skłamie nam, powie, że nas kocha, tylko po to, żeby uśpić naszą czujność i żebyśmy po prostu mogli bezpiecznie, spokojnie spać. A ona i tak w środku serca zadecydowała, czy z tobą chce być, czy też nie. Także pytania bezpośrednie odpadają. Proszę cię, nie zadawaj takich pytań, bo one i tak ci nic nie pomogą. Jeżeli chcesz faktycznie sprawdzić jej zainteresowanie, sprawdzaj czyny. Sprawdzaj czyny według tego schematu, który ci podałem i wtedy będziesz wiedział, czy ona jest zainteresowana, czy też nie. To bardzo proste. Serdecznie zapraszam Cię na moją stronę internetową udanyzwiazek.pl, gdzie znajdziesz więcej porad dotyczących relacji damsko-męskich. Zachęcam Cię do skomentowania filmu oraz zostawienia subskrypcji. To tyle na dzisiaj. Dzięki za obejrzenie mojego materiału. Trzymaj się. Do usłyszenia.